Na początku marca Rafał Trzaskowski ogłosił, że ma milion sto tysięcy podpisów. Gratuluję. Zbierał te podpisy dokładnie przez pięćdziesiąt jeden dni. To oznacza, że zbierał dwadzieścia jeden tysięcy pięćset sześćdziesiąt osiem podpisów dziennie. Idąc dalej, oznacza to, że jeśli uśrednimy, a to jest mega, mega optymistyczny wariant, że mamy samych pracoholików wokół nas. Jeśli uśrednimy, że dziennie te podpisy były zbierane przez dziesięć godzin, no to oznacza, że zbierano dwa tysiące sto pięćdziesiąt sześć podpisów na godzinę. To daje trzydzieści pięć podpisów na minutę. Imponujące tempo. Naprawdę imponujące tempo. Teraz jeśli uznamy, że jedna osoba z formularzem, do której jest niekończąca się kolejka, zbiera jeden podpis na minutę, bo tyle trwa mniej więcej wypisanie tego wszystkiego. Często ludzie muszą wyjąć swój dowód osobisty, nie pamiętają numeru PESEL. Jeśli uznamy, że była niekończąca się kolejka przez dziesięć godzin dziennie, przez pięćdziesiąt jeden dni, nieważne czy pizgało, czy nie pizgało, czy śnieg padał, czy deszcz, przez pięćdziesiąt jeden dni, począwszy od piętnastego stycznia, ludzie na mrozie stali w kolejkach, żeby się wpisać na listę poparcia, to jeśli stali tak do jednej osoby non-stop, to znaczy, że musieli stać non-stop do trzydziestu pięciu. W trzydziestu pięciu miejscach w Polsce były kolejki po to, żeby zostawić podpis i tam nie było chwili przerwy. Minuta, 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 minuta. Ludzie zostawiali te podpisy. I to bez udziału Rafała Trzaskowskiego, a więc bez tego elementu, który przyciąga. Niesamowite zjawisko, wręcz nieprawdopodobne. Jestem pod wielkim wrażeniem, jak to się wszystko zadziało. Wow!